Tworzenie osobowości człowieka sukcesu.
There's nothing more important to you and your success and your happiness than your ability to get along well with other people.
Nie ma nic ważniejszego dla ciebie, twojego sukcesu i szczęścia niż umiejętność postępowania z innymi ludźmi.
eighty-five percent of your happiness in life, according to some studies, comes from happy relationships with others.
Według niektórych badań osiemdziesiąt pięć procent szczęścia w życiu pochodzi od szczęśliwych relacji z innymi.
When you look back over your life, you'll find that almost all of your great joys in life were associated with happy times that you spent with people you cared about and who cared about you.
Kiedy spojrzysz wstecz, stwierdzisz, że niemal wszystkie największe przyjemności związane były z miłymi chwilami, które spędziłeś z ludźmi dla ciebie ważnymi.
Only fifteen percent of your success in life, your happiness, actually comes from achievement or external accomplishments.
Tylko piętnaście procent sukcesu w życiu ma związek z osiągnięciami, a jednak popełniamy wielki błąd, przeznaczając niemal cały czas właśnie na nie, zapominając o tym, że ludzie są najważniejsi.
And the big mistake we make is we spend all of our time focused on external accomplishments and we forget that relationships are where it's at. Your personality largely determines your success in your career.
O sukcesie w dużym stopniu decyduje twoja osobowość. W karierze określa twoją pozycję, dochody, awanse i to, którzy ludzie będą ci pomagać.
It determines your position, it determines your income, it determines your level of promotability, it determines the people who will help you. So your personality is critically important.
A więc osobowość jest niezwykle ważna.
Here's what we know.
Wiemy ważną rzecz.
Positive, popular people are the first hired and the last fired.
Pozytywni, lubiani ludzie zatrudniani są najszybciej, a zwalniani najpóźniej.
More and more companies today are hiring on the basis of personality and attitude than anything else.
Coraz więcej firm przyjmuje dziś ludzi, opierając się na ich osobowości i postawie, ponieważ pracodawcy wiedzą, że mogą nauczyć cię każdej innej umiejętności, podczas gdy osobowość i postawa to bezpośredni wyraz tego, czym naprawdę jesteś.
Because the conclusion is you can teach any of the other skills, but personality and attitude are a direct extension of what the person really is. What we know is this, is there's a direct relationship between your involvement with others and several different things.
Istnieje bezpośredni związek między twoim zaangażowaniem w kontakty z ludźmi, a kilkoma innymi rzeczami.
The more you're involved with other people, the more happily you're involved and active in your relationships, the better health you have, the fewer illnesses you have, the more energy you have as a person with regard to your involvement.
Im bardziej się angażujesz, im bardziej jesteś szczęśliwy i aktywny w swoich relacjach z ludźmi, tym jesteś zdrowszy i tym więcej masz energii.
Second of all, we have found in study after study, happy involvement with other people contributes to longevity.
Przyczynia się to także do długowieczności.
People who are actively involved in their relationships, actively involved in their community, doing something that they feel makes a difference in the lives of others, live several years longer than people who do not.
Ludzie aktywni w swoich relacjach, w społeczeństwie, robiący coś, co dobrze wpływa na życie innych, żyją o kilka lat dłużej.
And the best of all is regular involvement with others, people you like and who like you, continual discussion, people who support you and people you support, leads to what is called the hardy personality.
Najlepsze jest to, że regularne spotykanie się z ludźmi, których lubisz i którzy lubią ciebie, którzy wzajemnie się wspierają, prowadzi do wykształcenia tak zwanej odpornej osobowości.
This is the personality that is resilient.
Jest to osobowość odporna na stres, zmęczenie, choroby, na negatywną postawę.
It's resistant to stress and fatigue and disease and illness. It's resistant to negativity. It's the kind of personality that everybody likes and wants to be around.
Człowiek o takiej osobowości to taki, z którym wszyscy lubią przebywać.
So the better you get in your relationships with others, which is something you can learn, the better every part of your life will be.
A więc im lepsze będą twoje relacje z ludźmi, a tego przecież możesz się nauczyć, tym lepsze będzie twoje życie.
Now, everyone wants to have a healthy personality.
Wszyscy chcemy mieć zdrową osobowość, móc powiedzieć: mam zdrową, dobrą, pozytywną osobowość.
Everybody wants to say, yes, I have a fully functioning, fully healthy, self-actualizing personality. But how do you define a healthy personality?
Jak ją jednak zdefiniować?
I think, based on years of research, there's four ways that you can measure a person's personality.
Osobowość można zmierzyć na cztery sposoby.
And by the way, it's not what you say, and it's not what you think, and it's not what you wish.
Nawiasem mówiąc, nie chodzi o to, co mówisz i co myślisz oraz czego byś chciał.
It's only what you do that tells yourself and others what you're truly made of.
Tylko czyny mówią tobie i innym, jaki jesteś naprawdę.
The first measure of healthy personality is a positive response to stress and adversity.
Pierwszą miarą zdrowej osobowości jest pozytywna reakcja na stres i przeciwności losu.
You see, stress and adversity comes no matter what you can do, but your response ability, your ability to bounce back, is the true measure of how well you're doing inside.
Pojawiają się one zawsze niezależnie od tego, co robisz. Jednak reakcja na nie, umiejętność radzenia sobie z nimi, jest prawdziwą miarą tego, co dzieje się z tobą w środku.
It's sort of like in a, a physical examination.
To tak jak fizyczne badanie.
They will test your pulse rate before and after exercise.
Sprawdzają ci tętno przed ćwiczeniem i po nim.
The person whose pulse rate goes back to resting pulse rate most rapidly is the one who's the healthiest.
Człowiek, którego puls najszybciej wraca do normy, jest najzdrowszy.
Your personality is healthy to the degree to which you can take the setbacks and disappointments that come with life and bounce back and remain positive.
Twoja osobowość jest zdrowa w takim samym stopniu, w jakim potrafisz radzić sobie z problemami i zawodami życia i utrzymać pozytywną postawę.
Develop a positive mental attitude. A second measure of a healthy personality is your propensity to look for the good in any situation.
Drugą miarą zdrowej osobowości jest gotowość do poszukiwania dobrych rzeczy w każdej sytuacji.
All really successful people have developed the habit of looking for the good, the benefit, the valuable lesson in any temporary setback or disappointment.
Wszyscy ludzie sukcesu wypracowali sobie nawyk szukania w każdym chwilowym problemie lub zawodzie czegoś dobrego, korzyści. Jeśli zaczniesz szukać dobra w każdej sytuacji, znajdziesz je.
And when you begin to look for the good in any situation, surprise, surprise, you find it. We also know that the third part of a healthy personality is your ability to forgive other people.
Wiemy też, że trzecim elementem zdrowej osobowości jest umiejętność wybaczania innym ludziom, zapominania o urazach i bólu.
It's your ability to forget hurts and offenses against you. It's your ability to forgive and let go of others' behavior that may have hurt you in some way.
Zdolność do wybaczania i odpuszczania zachowań, które mogły cię skrzywdzić.
Your ability to forgive lies at the heart of the healthy personality.
To sedno zdrowej osobowości.
And finally, your ability to get along well with a wide variety of other people is the true measure.
Kolejną miarą jest umiejętność współżycia z różnymi typami ludzi.
You see, anybody can get along with a couple of people for short periods of time.
Oczywiste jest, że każdy może dobrze radzić sobie z kilkoma osobami przez krótki czas, ale człowiek o zdrowej osobowości to taki, który ma dobre relacje z wieloma ludźmi przez długi czas.
But the truly healthy personality is the person who can get along with a large number of people for a long period of time. And these are skills that you can learn.
Jest to umiejętność, której można się nauczyć.
There are mental laws that apply to relationships.
Istnieją prawa psychiki, które odnoszą się do relacji międzyludzkich.
We've talked about them before, but let's review them briefly. The first, perhaps the most important, is the law of attraction.
Mówiliśmy już o nich, ale przypomnę je.
The law of attraction says that you invariably attract into your life people and circumstances who are in harmony with your dominant thoughts.
Pierwsze i chyba najważniejsze to prawo przyciągania. Mówi ono, że zawsze przyciągasz do siebie ludzi i okoliczności zgodne z tym, o czym przeważnie myślisz.
It says that everyone who is in your life today, you have attracted into your life because of the person you are.
Że wszyscy, którzy są obecni w twoim życiu, zostali przez ciebie do niego przyciągnięci, bo jesteś tym, kim jesteś.
If you want to attract different people into your life, you have to change the person you are.
Jeśli chcesz przyciągać innych ludzi, musisz zmienić siebie.
One of the most important questions you ask yourself on a regular basis when you look at your relationships, and especially relationships that you're not happy with, is you ask this question: what is it in me that is attracting these people into my life?
Kiedy zastanawiasz się nad swoimi relacjami z ludźmi, zwłaszcza takimi, w których źle się dzieje, musisz zadawać sobie pytanie, co jest takiego we mnie? Co przyciąga do mnie tych ludzi?
What is it about your thoughts, your feelings, your wishes, your innermost desires and beliefs that's attracting this kind of person into your life?
Co w twoich myślach, uczuciach, marzeniach, najgłębszych pragnieniach i przekonaniach przyciąga do twojego życia tego rodzaju ludzi?
The second law is the law of expectation.
Drugie prawo to prawo oczekiwania.
It says whatever you expect with confidence becomes your own self-fulfilling prophecy.
Mówi, że wszystko, czego oczekujesz z przekonaniem, stanie się twoją samospełniającą się przepowiednią, że otaczający cię ludzie zwykle odpowiadają twoim oczekiwaniom.
It says that the people around you tend to live up to or down to your expectations.
Oczekiwania te mają ogromny wpływ na tych, dla których jesteś ważny, na współpracowników, podwładnych, na dzieci, współmałżonka.
Your expectations have an enormous impact on people who look up to you, your co-workers, your employees, your children, your spouse. And the very best rule is always expect the best of other people.
Najlepsza zasada brzmi: zawsze oczekuj od innych najlepszego.
Really successful people have high levels of positive, confident expectations in others.
Ludzie sukcesu są pełni pozytywnych oczekiwań w stosunku do innych. A więc stanowią one bardzo ważny czynnik w relacjach z innymi ludźmi.
So positive expectations is a very, very powerful impact, a very powerful factor on your relationships with other people. The third law is the law of correspondence, and this is kind of a granddaddy law.
Trzecie prawo to prawo odbicia. Zgodnie z nim twój zewnętrzny świat relacji międzyludzkich stanowi odzwierciedlenie tego, kim jesteś wewnątrz.
It simply says that your outer world of relationships is a mirror image of the person you are inside. As you change the person you are inside, you change the relationships in your life.
Kiedy zmieniasz się jako osoba, zmieniają się też twoje relacje. Nie chodzi o to, by zmieniać innych.
Your job is to not to get other people to change. Your job is to change yourself.
Musisz zmieniać siebie.
And when you change yourself, by law, by extension, other people will change around you.
A przez samo to ludzie wokół też się zmienią. Stań się człowiekiem lepszym, milszym, szczęśliwszym, bardziej optymistycznym.
If you become a better, nicer, happier, more cheerful person, you'll be amazed at how other people will change to correspond to your inner attitudes of mind.
Zdziwisz się, jak inni zmienią się, odzwierciedlając twoje wewnętrzne postawy.
Now, if you took a graph or a diagram of healthy personality, and you took it across the top from the most extroverted to the most introverted, and then you took it from north to south, from the highest level of self-esteem to the lowest level, what you'd find is this.
Jeśli weźmiemy wykres zdrowej osobowości i pociągniemy linię od osoby najbardziej ekstrawertycznej do najbardziej introwertycznej, a potem narysujemy linię z północy na południe, od najwyższego poziomu poczucia własnej wartości do najniższego, stwierdzimy coś ciekawego.
People at low levels of self-esteem can only get along with a few people right in the middle of the spectrum of human personality.
Ludzie o niskim poziomie poczucia własnej wartości dobrze współżyją tylko z niewieloma osobami znajdującymi się w środku spektrum osobowości.
The kind of normal, natural, neither introverted nor extroverted personality.
Z ludźmi przeciętnymi, naturalnymi, ani introwertycznymi, ani ekstrawertycznymi.
As your self-esteem goes up, however, you get along better with more and more people.
W miarę wzrostu poczucia własnej wartości dobre relacje ma się z coraz większą grupą ludzi.
Your ability to interact effectively with a greater diversity of people increases.
Zwiększa się umiejętność poprawnej interakcji z bardziej różnymi osobami.
In other words, the more you like yourself, the more you respect yourself, the more you see yourself as a valuable and worthwhile person, the more you like and enjoy and get along with other people.
A więc im bardziej siebie lubisz i szanujesz, im bardziej uważasz siebie za kogoś wartościowego, tym lepiej i przyjemniej układa ci się z innymi.
There's a direct relationship between your self-esteem and your ability to get along with others.
Istnieje więc bezpośrednia zależność między poczuciem własnej wartości a umiejętnością współżycia z ludźmi.
And this brings us to one of the most exciting principles or laws of human relationships.
Prowadzi nas to do jednego z najbardziej fascynujących praw relacji międzyludzkich.
I call it the law of indirect effort.
Nazywam je prawem pośredniego działania.
This law says that you get what you want with others more indirectly rather than directly.
Chodzi o to, że łatwiej uzyskać coś od innych w sposób pośredni niż bezpośredni. Oto przykład.
Let me give you an example. Uh, let us say that you want to get people interested in you.
Załóżmy, że chcesz, by ludzie interesowali się tobą.
Well, the direct way is to go out and try to uh, tell them all about you and get them interested.
Bezpośredni sposób to opowiedzenie im o sobie i zainteresowanie ich.
But as you know from experience, this doesn't work too well.
Wiesz jednak sam, że działa to słabo.
The indirect way, however, is for you to be interested in them.
Sposób pośredni polega na zainteresowaniu się nimi, ponieważ im bardziej interesujesz się innymi ludźmi, tym bardziej oni interesują się tobą.
Because the more interested you are in other people, the more they'll be interested in you.
Dale Carnegie once said that you can make more friends in a couple of days by taking a genuine interest in them than you could in a couple of years by trying to get them to be interested in you.
Dale Carnegie powiedział kiedyś, że możesz zaprzyjaźnić się z większą liczbą osób w dwa dni, naprawdę się nimi interesując, niż przez dwa lata starając się, by oni zainteresowali się tobą.
Do you want to impress someone else?
Chcesz komuś zaimponować?
Well, the direct way is to try to impress them, but that doesn't work too well.
Możesz tego próbować, ale perspektywy nie są najlepsze. Metodą pośrednią jest dać im odczuć, że oni imponują tobie.
The indirect way is to be impressed by them. The more impressed you are by others, the more impressed they will be by you.
Im bardziej ktoś ci imponuje, tym bardziej ty będziesz imponować jemu.
The more they will find in you that is impressive.
Chcesz mieć przyjaciela? Bądź przyjacielem.
Do you want to have a friend? Be a friend. Do you want others to respect you?
Chcesz szacunku?
Then respect them.
Szanuj ludzi.
Do you want others to believe in you?
Chcesz, żeby ludzie ci wierzyli?
Then believe in them.
Ty uwierz im.
Do you want others to trust you?
Chcesz, żeby ufali?
Then trust them.
Zaufaj.
Do you want others to like you?
Chcesz, żeby cię lubili?
Then like them.
Polub ich.
This is the law of indirect effort, and it works all the time.
To właśnie jest prawo pośredniego działania, które obowiązuje dzień i noc.
So by the law of indirect effort, if you want to raise your own self-esteem, if you want to become a healthier, more positive personality, the answer is simple.
A zatem jeśli chcesz podnieść poczucie własnej wartości, stać się człowiekiem o zdrowszej, bardziej pozytywnej osobowości, sprawa jest prosta.
Get busy raising the self-esteem of other people.
Zajmij się podnoszeniem własnej wartości u innych ludzi.
Practice what is called the principle or the law of reciprocity.
Stosuj prawo wzajemności. W relacjach międzyludzkich oznacza to, że wszystko, co zrobisz, by inny człowiek czuł się ze sobą lepiej, spowoduje, że ty też będziesz się czuł lepiej.
What it means in human relationships is this, is every single time you do something that causes another person to feel better about themselves, you feel better about yourself. You and I are designed in such a marvelous way that you can't do anything to help or boost the self-esteem of another person without boosting the self-esteem of your own.
Ty i ja jesteśmy tak fantastycznie zbudowani, że nie możemy podnieść poczucia własnej wartości u kogoś innego, nie podnosząc go jednocześnie u siebie.
You can't do anything that lowers the self-esteem of another person without also lowering your own as well.
I odwrotnie, nie możesz zrobić niczego, co obniży poczucie własnej wartości u kogoś bez jednoczesnego obniżenia go u siebie.
Now remember this.
Musisz pamiętać, że wszyscy potrzebują wzmacniania poczucia własnej wartości.
Everybody you meet needs a boost to his or her self-esteem.
Nawet ludzie zarządzający wielkimi korporacjami, partiami politycznymi i prezydenci.
Even if the person is the head of a major corporation or the head of a major political party or the president, everybody's self-esteem is a little fragile. This is the normal human condition.
Poczucie to jest bardzo wrażliwe.
So everybody likes a person who genuinely helps to raise their self-esteem.
Wszyscy więc lubią tych, którzy naprawdę poprawiają ich poczucie własnej wartości.
Start off by, as you approach your world, making a habit of thinking kindly of everyone you meet.
A więc naucz się myślenia dobrze o każdym, kogo spotykasz. Miej przyjemne myśli.
Think gently about them. Be patient, be polite, be cheerful with everyone you meet, because everyone you meet is carrying a heavy load of some kind.
Bądź cierpliwy i grzeczny. Okazuj optymizm każdemu, ponieważ wszyscy noszą w sobie jakiś ciężar.
Everyone you meet has great problems and difficulties that preoccupy them and worry them all the time.
Każdy ma swoje problemy, które przez cały czas go zajmują i martwią.
So when you come along and say and do something nice and positive and uplifting, you raise their self-esteem, you make them feel better about their lives, and you've raised your own self-esteem and make yourself feel better about your life as well.
A więc kiedy kogoś spotkasz, powiedz coś miłego, pozytywnego i podnoszącego na duchu. Poprawiasz jego poczucie własnej wartości, a jednocześnie robisz to samo ze sobą i sprawiasz, że czujesz się lepiej.
So the key to success, it's always been the same.
A więc klucz do sukcesu jest zawsze taki sam.
It's make other people feel important.
Sprawiaj, by inni czuli się ważni.
Make other people feel important.
Jest na to siedem sposobów.
And there are seven ways to do it.
Pierwszy już znasz.
The first, of course, is never complain, <clears throat> never condemn, never use destructive criticism on other people.
Nigdy nie narzekaj, nigdy nie potępiaj, nigdy nie stosuj destruktywnej krytyki.
Why? It's because complaining, condemning, or criticizing lowers people's self-esteem.
Dlaczego? Dlatego, że narzekanie, potępianie i krytyka obniżają poziom poczucia własnej wartości.
It makes them feel devalued. It makes them feel not good enough.
Ludzie czują się mniejsi, nie dość dobrzy.
It triggers all their old, old feelings of And failure and disapproval and embarrassment.
Pojawiają się stare uczucia odrzucenia i porażki, nieakceptacji i wstydu.
So therefore, if you can't say, uh, something nice, don't speak at all, is my advice, as the song goes.
Moja rada brzmi więc, jeśli nie możesz powiedzieć czegoś miłego, nie odzywaj się.
At the very least, be neutral and don't say anything negative.
A przynajmniej zachowaj neutralność i nie mów nic negatywnego.
Just stop complaining, stop criticizing, stop condemning.
Przestań narzekać, krytykować, potępiać.
Don't say anything negative at all, and you'll be amazed that alone will change your relationship.
Nigdy nie mów nic negatywnego, a zdziwisz się, jak ta jedna rzecz zmieni twoje związki z ludźmi.
The second thing is to be agreeable.
Druga sprawa, bądź miły.
Avoid arguing with other people.
Unikaj kłótni.
Be an agreeable kind of person.
Stań się miłym człowiekiem.
Practice non-resistance.
Nie stawiaj oporu.
If a person says something with which you don't agree, just let it go.
Jeśli ktoś powie coś, z czym się nie zgadzasz, przyjmij to.
If it's a major, major thing, then maybe you can ask questions about it, but don't argue with people because it really affects their self-esteem.
Jeśli jest to coś bardzo ważnego, możesz zadać kilka pytań, ale nie kłóć się, ponieważ to bardzo źle wpływa na poczucie własnej wartości rozmówcy.
Here's some of the rules with agreement. Number one rule that you've heard is seek first to understand where the other person is coming from.
Oto kilka zasad. Po pierwsze, najpierw postaraj się zrozumieć, o co chodzi drugiemu człowiekowi.
Instead of trying to get the person to buy your point of view, take time to ask questions and to listen and to understand why the other person is saying what they're saying, why the other person believes what they believe.
Zamiast starać się zmusić go do przyjęcia twojego punktu widzenia, poświęć trochę czasu na zadanie pytań, wysłuchanie i zrozumienie, dlaczego mówi to, co mówi. Dlaczego uważa tak, a nie inaczej. Może się okazać, że ma bardzo dobre uzasadnienie dla tego, aby mówić to, z czym się nie zgadzasz.
Sometimes you'll find that they have a very, very good rationale for what they're saying, with which you don't agree, and their information is incomplete.
Może też brakować mu informacji.
And sometimes you can say, oh, by the way, did you know?
Wtedy możesz powiedzieć, nawiasem mówiąc, czy wiesz, że...
And it can change their understanding of the situation.
Takie coś może zmienić ich pojęcie o sytuacji.
There's a rule in metaphysics that says to understand all is to forgive all.
Mówi się, że zrozumieć znaczy wybaczyć.
If you totally understand another person and the influences on that other person and what has happened to that other person in their past to bring them to this point, you can not only forgive all, but you can realize where they're coming from and not disagree with them.
Jeśli całkowicie zrozumiesz drugą osobę i to, co na nią wpływa, co w jej przeszłości zdecydowało o tym, jak myśli, możesz nie tylko jej wybaczyć, ale też zrozumieć jej motywy i nie sprzeczać się z nią.
To understand all is to forgive all.
Zrozumieć znaczy wybaczyć. Spieranie się zawsze wyzwala u rozmówcy poczucie odrzucenia, porażki i braku akceptacji.
Disagreement of any kind triggers another person's feelings of rejection, their feelings of failure, their feelings, feelings of disapproval. Whenever you tell a person you are wrong, you're telling that person that they are bad, that they are not good, that their way of thinking and their opinions are inadequate and incomplete.
Kiedy mówisz komuś, że się myli, przekazujesz mu informację, że jest nic nie wart. Że jego sposób myślenia jest zły i niekompletny.
And when you do this, you trigger all kinds of negative reactions.
A robiąc to, wyzwalasz wszelkiego rodzaju negatywne reakcje.
You lower their self-esteem, and when you get into an argument, you lower your own.
Obniżasz u tego człowieka poczucie własnej wartości. A angażując się w sprzeczkę, robisz to samo ze sobą.
So be agreeable. Now, the second key to building self-esteem in others, a third, I'm sorry, the way to make others feel important is called acceptance.
Bądź więc miły. Trzeci sposób na to, by inni czuli się ważni, to akceptacja.
Acceptance satisfies the deep unconscious need that each person has to feel accepted by others.
Zaspokaja ona głęboką, podświadomą potrzebę poczucia akceptowania przez innych.
Many of our social problems are caused by people who feel that they are not accepted, that they're rejected by people and groups, and they're angry and they're frustrated.
Wiele problemów w naszym społeczeństwie powodują ludzie, którzy nie czują się akceptowani. Czują się odrzuceni przez ludzi i grupy. Są więc gniewni i sfrustrowani.
In fact, psychologists tell us the very first thing that happens between two people when they meet is acceptance or lack of acceptance.
Psychologowie mówią, że kiedy ludzie spotykają się, pierwszą rzeczą jest zaistnienie akceptacji lub jej braku.
And until a level of acceptance has been established, the two people cannot communicate with ease.
Do chwili ustalenia poziomu akceptacji dwoje ludzi nie może się ze sobą komunikować.
We know that unconditional acceptance is what we strive for from childhood.
Wiemy, że bezwarunkowa akceptacja to coś, o co walczymy w dzieciństwie.
We want to be unconditionally accepted and loved by our parents, and as we grow up, by our friends and by our associates.
Chcemy być bezwarunkowo akceptowani i kochani przez rodziców, a później przez przyjaciół i kolegów.
Unconditional acceptance from you to another person raises their self-esteem and raises your own.
Twoja bezwarunkowa akceptacja innej osoby powoduje wzrost poczucia własnej wartości u niej i u ciebie.
The key is just to smile.
Jak ją przekazać? Wystarczy uśmiech.
Be cheerful.
Bardzo radosny, przyjazny.
Be friendly. Be non-judgmental and smile.
Nie oceniaj, uśmiechaj się.
Whenever you smile, you raise your own self-esteem.
Każdy uśmiech zwiększa twoje poczucie własnej wartości.
Whenever you smile at another person, you raise their self-esteem as well.
Kiedy uśmiechasz się do kogoś, to samo dzieje się z nim.
The fourth key to making others feel important is appreciation.
Czwarta metoda na to, by inni czuli się ważni, to docenienie. Człowiek doceniany czuje się wartościowy.
Appreciation makes a person feel valuable. It makes them feel worthwhile.
Jak można wyrazić docenienie?
It raises their self-esteem. And how do you express appreciation?
To bardzo proste.
It's very simple. Develop an attitude of gratitude.
Wypracuj u siebie postawę wdzięczności.
Just be grateful for yourself, grateful for your life, grateful for your health, grateful for your family, grateful for your world.
Bądź wdzięczny sobie, bądź wdzięczny życiu, bądź wdzięczny za zdrowie, rodzinę, świat.
Just be grateful for everything in your life.
Za wszystko w życiu i dziękuj wszystkim przy każdej okazji.
And then, with others, say thank you at every opportunity.
Dziękuj za wszystko, co ktoś dla ciebie robi.
Say thank you to anybody who does anything for you for any reason.
Każde podziękowanie podnosi poczucie własnej wartości u adresata i u ciebie.
Whenever you say thank you, you raise another person's self-esteem and you raise your own. Now, this attitude of gratitude and saying thank you starts at home.
Postawa wdzięczności i dziękowanie zaczyna się w domu.
Start with your spouse and thank him or her for everything that they do and are.
Zaczyna się od współmałżonka i dziękowania jemu lub jej za wszystko, co robi i czym jest.
Thank your children. At work, thank your boss.
Dziękuj swoim dzieciom.
Thank your coworkers.
W pracy dziękuj szefowi, współpracownikom podwładnym.
Thank your staff. Thank waiters and waitresses.
Dziękuj kelnerkom i kelnerom.
Thank everybody who does anything for you. Just say thank you wherever you go.
Każdemu, kto coś dla ciebie robi.
It's one of the most wonderful words in any language.
Dziękuj wszędzie. Podziękowania to najpiękniejsze słowa w każdym języku.
The fifth key to raising self-esteem in others is approval.
Piąty sposób podnoszenia poczucia własnej wartości to pochwały.
In fact, giving praise is a powerful self-esteem builder.
Jedną z definicji poczucia własnej wartości jest stopień, w jakim człowiek czuje się wart pochwał.
One of the definitions of self-esteem is how much a person feels praise-worthy. When you give a person praise, they feel more important.
Kiedy kogoś chwalisz, czuje się on ważniejszy, bardziej wartościowy.
They feel more valuable. They feel really good about themselves.
Dobrze się ze sobą czuje, a jednocześnie rośnie twoje własne poczucie wartości.
And when you give praise to others, your own self-esteem goes up at the same time. So when you praise others, make your praise immediate and make it specific.
Kiedy chwalisz, rób to natychmiast i konkretnie.
Don't praise a person for something they did a month later.
Nie udzielaj pochwały za coś, co ktoś zrobił w zeszłym miesiącu.
And don't praise generally by saying, you're a great person.
Nie chwal też ogólnie, na przykład mówiąc, że ktoś jest świetny.
Praise specifically and you say, and say, you did a very fine job in this area.
Chwal konkretnie. Doskonale poradziłeś sobie z tym zadaniem.
Praise for big things as well as for little things.
Chwal za rzeczy wielkie i małe.
Praise in public as well.
Chwal publicznie, a oceniaj prywatnie.
Appraise in private. When you praise a person in front of others, it doubles the impact.
Kiedy kogoś chwalisz w obecności innych, ma to podwójną siłę.
When you quietly give them constructive feedback in private, away from others, it cuts the emotional content in half.
Kiedy w odosobnieniu przekazujesz komuś konstruktywne informacje zwrotne, ich emocjonalny ładunek zmniejsza się o połowę.
So praise in public and appraise or evaluate in private.
A więc chwal publicznie, a oceniaj w cztery oczy.
And praise continuously. If you want to develop a new habit in someone, whenever they do something good, praise them continuously.
Jeśli chcesz u kogoś wykształcić dobry nawyk, to zawsze wtedy, gdy zrobi on coś dobrze, cały czas chwal go.
Continually tell them what a great job they're doing until they start doing it automatically over and over.
Wciąż mów, że świetnie sobie radzi, aż zacznie to robić automatycznie.
The sixth way you can build self-esteem in others by making them feel important is through admiration.
Szósty sposób na budowanie poczucia własnej wartości u ludzi to podziw.
Admiring a person's qualities, admiring a person's personality traits, admiring a person's possessions.
Podziwiaj cechy człowieka, a także posiadane przez niego przedmioty.
Very powerful ways. Remember the old rule, everybody likes a compliment.
Wszyscy uwielbiają komplementy.
Everybody likes a sincere, honest compliment.
Kiedy więc mówisz komuś komplement, jego poczucie własnej wartości rośnie.
So whenever you give a compliment to anyone, their self-esteem goes up, and your self-esteem goes up as well.
Podobnie jak twoje.
Men, uh, for example, are highly flattered when people compliment them on their ties, on their shoes, on their cars, or on their achievements in the external world.
Mężczyznom na przykład bardzo schlebia chwalenie krawatów, butów, samochodów albo osiągnięć w pracy zawodowej. Kobiety lubią komplementy na temat ubrań, wyglądu, domu, rodziny i dzieci.
Women uh, like to be complimented on their clothes and on their appearance and on their home and on their family and on their children. Both men and women like compliments of all kinds for anything that they have done.
Wszyscy lubią komplementy na każdy temat.
It makes them feel more valuable and important.
Sprawiają one, że czują się bardziej wartościowi i ważni.
Now, here's one of the best of all. Number seven is called attention.
A teraz numer siódmy. Uwaga. Uwaga oznacza słuchanie.
Attention means listening. Listening raises the self-esteem of the person who is being listened to.
Słuchanie podnosi poczucie własnej wartości u osoby, której słuchasz.
Whenever you listen intently to another person when they're talking, you say, I value your words.
Uważnie słuchając mówisz, że cenisz słowa rozmówcy. Cenisz jego myśli, jego osobę.
I value your thoughts. I value you. You are a valuable person. So listening is a powerful, powerful technique for building high-quality relationships.
A więc słuchanie jest niezwykle skuteczną techniką tworzenia dobrych relacji z ludźmi.
And here are the keys.
Ze słuchaniem wiąże się kilka ważnych rzeczy.
Number one, listen attentively.
Po pierwsze, słuchać trzeba uważnie.
Don't interrupt. Just listen patiently and nod and smile.
Nie przerywaj. Słuchaj cierpliwie, kiwaj głową, uśmiechaj się i nie przerywaj.
And don't interrupt at all. Let the person talk.
Daj mówić.
When the person takes a breath, pause before replying.
Kiedy rozmówca bierze oddech, poczekaj, zanim odpowiesz.
Always pause three to five seconds before you jump in to say anything.
Zawsze odczekaj trzy do pięciu sekund, zanim zaczniesz cokolwiek mówić.
Pausing and silence in listening is very powerful.
Pauzy, cisza i słuchanie są bardzo ważne.
A great thing you can do is, is called questioning for clarification.
Dobre jest zadawanie pytań wyjaśniających.
When the person says something and you're not quite sure what they meant, say, how, how do you mean exactly?
Kiedy rozmówca mówi coś, czego nie rozumiesz do końca, zapytaj, co dokładnie masz na myśli.
Or how does that work?
Jak to się objawia?
Ask questions to draw the person out.
Zadawaj pytania, aby skłonić człowieka do wypowiedzi.
And then finally, feed it back in your own words.
A potem przekaż to samo własnymi słowami.
Paraphrase what the person says in your own words so that they know that you were really listening and you really understood.
Powiedz po swojemu to, co on, aby mu udowodnić, że naprawdę słuchasz i naprawdę rozumiesz.
In raising the self-esteem of others, remember the boomerang.
Obowiązuje tu zasada bumerangu. Wszystkie prawdziwe emocje, które wyrażasz, powracają do ciebie.
The boomerang says that whatever genuine emotion you express to or about another person comes back to you. Whatever thing you say to a person, to them or to someone else, comes full circle and will come back to you.
Wszystko, co powiesz komuś, zatoczy pełne koło i powróci do ciebie. A więc mów zawsze pozytywne rzeczy do ludzi i o ludziach, kiedy są nieobecni.
So always say positive things to people and about people when they're not there. Finally, remember the golden rule.
Jest jeszcze złota zasada, której musisz się trzymać.
The golden rule is really the key to happy relationships.
Mówi, żeby traktować innych tak, jak sam chciałbyś być traktowany.
It says, treat others the way you would like to be treated yourself. Treat your boss the way you'd like your boss to treat you.
Postępuj z szefem tak, jakbyś chciał, żeby on postępował z tobą.
Treat your coworkers the way you'd like your coworkers to treat you.
Traktuj współpracowników tak, jak sam byś chciał.
Treat your staff the way you'd like them to treat you if they were the boss and you were working for them.
Traktuj podwładnych tak, jakbyś chciał być traktowany, gdyby to oni byli twoimi szefami.
Treat your spouse the way you'd like your spouse to treat you.
Traktuj współmałżonka tak, jak sam chciałbyś być traktowany.
And treat your children the way you would like your children to treat you if they were the parent and you were the child.
Postępuj z dziećmi tak, jak chciałbyś, żeby one postępowały, gdyby były twoimi rodzicami.
If you practice the golden rule and continue to look for ways to build the self-esteem of others, you'll not only build your own self-esteem, but you'll become one of the most positive, the most popular, and the most successful people in your world.
Jeśli będziesz się trzymał złotej zasady i ciągle szukał sposobów na podniesienie u innych ludzi poczucia własnej wartości, to nie tylko podniesiesz swoje, ale też staniesz się jedną z najbardziej pozytywnych, lubianych i odnoszących największe sukcesy osób na świecie.